Słuchajcie, moi drodzy, już po regulacji były odchyłki na zaworach wydechowych. Ustawione jest zgodnie z tym, co podaje producent. No i tak jak powiedziałem wcześniej, ja używam kilku szczelinomierzy. Zakres jest różny, praktycznie zero dwadzieścia trzy, tak jak jest na wydechu minimalny, później zero dwadzieścia siedem jest maksymalny. I ja sobie praktycznie celuję, lawirując, może nie będzie widać, wymiarami różnymi, czyli sobie sprawdzam dolną i górną wartość, z czego używam Forsza, Satry, Saty, przepraszam. Yy, jeszcze mam to Wirta, ale już nie będę wyciągał tego, mówię, jest kilka tych rozmiarówek. Nie są to zwykłe pełne zero dwadzieścia, zero dwadzieścia pięć, tylko są zero osiemnaście, zero dwadzieścia trzy, zero dwadzieścia cztery. Czyli mam możliwość, żeby to zrobić bardziej dokładnie, patrząc dolną i górną granicę. Wtedy mam pewność, że nie jest ani za ciasno, ani za luźno. No bo skręcamy to wszystko. Praktycznie nie ma tutaj co już nic mówić, bo kilka filmików zostało nagranych już. Procedura regulacji jest taka sama, więc nie będę pokazywał. To tylko tak czysto informacyjnie.